Cześć, witajcie na moim kanale Pewne Używane A.F. Cars. W dniu dzisiejszym prezentacja poświęcona nowej dostawie Peugeota 3008 drugiej generacji, wersja wyposażenia GT Line, rocznik 2017, silnik 1.6 BlueHDI o mocy 120 koni mechanicznych, skrzynia automatyczna sześciobiegowa. Jak wersja GT Line to mamy tutaj na pokładzie full LEDowe reflektory, 18-calowe alufelgi dwukolorowe wraz z oponami Michelin z rocznika 2023, czujniki parkowania przód jak i tył, do tego mamy czujnik martwego pola, kamerę cofania. Za chwileczkę Wam pokażę tutaj przebieg, oczywiście oryginalny, 189 738 km. Samochód zabrudzony w transporcie, więc oczywiście trzeba będzie go umyć. Bardzo ładny niebieski kolor, do tego mamy czarny dach, aluminiowe relingi. Także samochód naprawdę prezentuje się bardzo fajnie, ciekawie. Nie widzę tutaj, żeby cokolwiek wymagało powtórnego lakierowania. Przejdę do środka. Półskórzana tapicerka. Oczywiście samochód będzie czyszczony w środku. Będzie też sprawdzany na warsztacie, z którym współpracuję. Odpalimy samochód, a zasunę przy okazji szybę. No cóż, żadnej niepokojącej kontrolki tutaj nie ma. Za chwileczkę wyłączę na razie, słuchajcie, nawiew. Dobra, pierw może zmienimy tutaj na język polski. I sekundę, może troszkę dłużej niż sekundę. Zmienię język tutaj na polski. Więc cóż, przejdźmy do tego, co ten samochód w sobie posiada z wyposażenia, czyli mamy system Park Assist, parkowanie, automatyczne przełączanie świateł z krótkich na długie, wspomaganie wizualne parkowania, wspomaganie, czekajcie, wspomaganie tutaj zachowanie pasa ruchu, czyli ten asystent linii, system start-stop, wspomaganie parkowania, monitorowanie martwych pól, Kontrola trakcji, no inicjalizacja niedopompowanych opon. Do tego mamy tutaj ten kokpit Amplify, czyli mamy dwa tryby pracy, Relax i Boost. Nie musimy pracować tak naprawdę też w tych dwóch trybach. Możemy sobie włączyć rozpylacz tutaj perfum. Dla mnie to jest najładniejszy ten Harmony Oud. I sobie tutaj włączę za chwileczkę, ale w każdym bądź razie drzwi może przymknę. W każdym bądź razie mamy tutaj oryginalny przebieg 189 738 km. Nawigacja, no to normalne w tej klasie samochodu, to już krótko mówiąc standardzik. Mamy kamerę cofania. Zwróćcie uwagę, jak sobie kamera sczytuje tutaj obraz. Mamy tutaj widok 180 stopni, widok normalny. No jest tutaj parę rzeczy do wybrania. Perfumki już zaczęły tutaj pracować. Rozpylacz działa. W każdym bądź razie cartridge, jeżeli chodzi o perfumy, jest tutaj. Cóż, mamy tutaj ten pakiet Sport, czyli większa responsywność na pedał gazu, no i dźwięk V6, jakbym to powiedział, V6 z głośników. Tu mamy jednostkę 1.6 BlueHDI, 120 koni mechanicznych, skrzynia automatyczna sześciobiegowa. Jeszcze może przekręcę tutaj światełka. Światła działają. Jeszcze przejdę tutaj do bagażnika. No muszę go umyć, ale pokazuję Wam no od razu, jak samochód przyjechał. Bez żadnych tutaj upiększaczy. Widzicie go bezpośrednio, jak przyjechał. Paliwka jeszcze mamy.
No i cóż, przejdziemy. A, jeszcze Wam pokażę może tutaj tak komplet dwóch kluczy, pilotów. I co? I pokonujemy pierwsze metry razem. Ja sobie może jeszcze ten przebieg dzienny skasuję. To też będę wiedział, ile ten samochód wytestowałem i będę Wam mógł powiedzieć też, ile kilometrów bez jakiegoś tam większego zastanowienia się, bez większego zastanowienia będę Wam mógł też udzielić informacji, ile przejechałem tym samochodem. Tutaj, no cóż, przejedziemy jakiś kawałek, zobaczymy, jak on się zachowuje. Jesteśmy poza terenem zabudowanym, no jest tutaj 90. Tę chwilkę złapię temperatury, zanim cokolwiek przycisnę bardziej, no ale w każdym bądź razie, jak na razie skrzynia zmienia biegi płynnie, wbiła wszystkie biegi, zwolnię. Przy hamowaniu nie ma żadnych wibracji. Jeszcze raz manewr przyspieszenia. Widzę, że tutaj temperatura wzrasta. Zwolnimy troszeczkę. No i mamy 70, więc system rozpoznawania znaków działa. 50 i zaraz mamy tutaj 30, więc ten system rozpoznawania znaków działa. I sobie tutaj jeszcze, słuchajcie, objadę rondo jeszcze raz dookoła. Włączę może tutaj nawiew, klimatyzację, bo na dworze mamy 22 stopnie, jest ciepło. I słuchajcie, teraz coś może przyspieszymy. Wiadomo, daleko, znaczy mamy tutaj te ciężarówki, więc ja też sobie zobaczę, jak on rozwija tutaj prędkość. Także zachowuje się to wszystko według mnie normalnie. Włączę jeszcze tutaj ten tryb sport. O, czuć zdecydowanie, że jest też żwawszy. Skrzynia biegów pracuje inaczej. Tryb sport w tym momencie wyłączę.
No wiadomo, na razie to jest tylko i wyłącznie niecałe 3 km, ale wydaje się, że nie jest tutaj, że jest ok, no przynajmniej zawieszenie, tak mi się wydaje, że stoi sztywno, biegi na pewno wchodzą bardzo dobrze. Nie mam co do tego jakichś tutaj uwag. Jedziemy teraz na stację diagnostyczną. Zobaczycie test hamulców, a następnie zobaczycie test amortyzatorów. Przejdziemy teraz pod spód 3008, więc osłona pod zderzakiem, jak i pod silnikiem cała kompletna. Przejdziemy do ogumienia. To, co wspomniałem, letnie Michelin z 2023 roku, więc tego bieżnika jest jeszcze tutaj sporo, opony niewycięte. Jeśli chodzi o zawieszenie, to diagnosta przekazał mi, że zawieszenie sztywne, nic nie wymaga tutaj interwencji, lewa jak i prawa manżeta cała. Oczywiście samochód trafi na warsztat, z którym współpracuję. Tam zostanie osłona ściągnięta i zostanie to wszystko sprawdzone. Najprawdopodobniej też zostanie wymieniony po prostu rozrząd, jak to przeważnie standardowo u mnie jest. Tłumik w środku czyściutki, to znak, że też cały ten układ funkcjonuje ok. Amortyzatory z tyłu niewylane zresztą, tam sprawność na poziomie 80%. Więc jeśli chodzi o spód 3008, to chyba będzie tyle. No nie ma tutaj żadnych jakichś rozczarowań. Przeważnie te samochody tam, gdzie kupuję, przyjeżdżają ok, rzadko przy jakichś zawieszeniach coś trzeba po prostu robić. Także ja, słuchajcie, wyjadę ze stacji, umyję, tak żebyście zobaczyli ten samochód, jak jest po prostu czysty zewnętrznie. Także prezentacja się jeszcze nie kończy.
3008 umyte. Jeszcze taki szybki rzut dookoła, żebyście zobaczyli, jak wygląda czyste. Zaraz po zakończeniu tego nagrania udaję się do firmy, która usuwa wgniotki metodą PDR, czyli bez lakierowania. Tutaj na przednim błotniku mamy wgniotkę, którą trzeba usunąć, nie będziemy tego lakierować. No i tutaj na drzwiach tylnych też taka bardzo malutka wgniotka. Ja więcej nie zobaczyłem, on oczywiście zobaczy swoim fachowym okiem, czy nie ma czegoś więcej. Następnie będzie wizyta na warsztacie mechanicznym, z którym współpracuję. Tam pewnie samochód otrzyma nowy rozrząd, olej wraz z wszystkimi filtrami. Jeśli chodzi o to nagranie, to w zasadzie będzie już wszystko. Subskrybujcie mój kanał na YouTubie, wpadajcie też na Instagrama i TikToka. No i chyba będziemy kończyć. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście śmiało do mnie dzwońcie, a jeszcze zapomniałem, że pasowałoby Wam samochód przemierzyć miernikiem lakieru. Wyleciało mi to z głowy, więc zrobimy to tutaj na samym końcu. I więc tutaj tak kształtuje się pomiar powłoki lakierniczej. Oczywiście przemierzę też dla Was wnęki, bo te wnęki Wam więcej powiedzą tutaj o stanie faktycznym samochodu. Więc wnęka w części przedniej oryginalna, tutaj z tyłu też. I przemierzymy tutaj wnęki po stronie prawej.
Tu macie też numer nadwozia. Jak chcecie sprawdzić we własnym zakresie, to oczywiście mając numer nadwozia możecie to zrobić. Jeszcze pomierzę Wam tutaj słupki z przodu. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że samochód gdyby miał jakieś poważne uszkodzenie przodem, to zderzak wraz z maską parłyby na ten słupek i tu byłaby szpachla, a tak to tutaj tego nie ma. Więc jeszcze tutaj pomierzę Wam. To też jest element, słuchajcie, konstrukcyjny, więc jeśli chodzi o prezentację 3008, to myślę, że to jest wszystko. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału na YouTubie. Wpadajcie na Instagrama i na TikToka, bo tam wcześniej wrzucam zdjęcia samochodów, które zakupiłem. Jeżeli jesteście zainteresowani tym samochodem, to wyświetla Wam się numer telefonu do mnie, także śmiało dzwońcie. Także trzymajcie się, cześć i pozdrawiam.